Witam wszystkich z tej strony Ulat. Dzisiaj jesteśmy znowu na nagrywaniu filmu o landku. A dokładniej dzisiaj kończymy chyba budowę, bo bierzemy się za takie ostatnie wykończenia.
To on kręci wszystko.
Dzisiaj tak naprawdę malujemy i puszczamy już kable. Znaczy... Dobra.
To chwilowe.
To chwilowe, dobra. <laughs> Okej. Montujemy wszystko. KM już siedzi na zawleczkę, żebyśmy mogli szybko zdjąć, bo na misji Afganistan jesteśmy cywilami. Więc <laughs> bardzo mamy cywilne auto.
Puść ten film Komisji Afganistan.
Już kilka osób nam zresztą zwracało uwagę w komentarzach, nie? To jest cywilne auto? Mhm. No.
My jesteśmy agresywnymi cywilami pogranicza.
<laughs> Może powinniśmy się zapisać do jednak tych.
Cywile z Teksasu.
Jak oni byli?
Ana.
Nie Ana.
Talibów?
Talibów tych radykalnych, nie? A...
Nie, czasem, z jakim wjedziemy do obozu, to mają przejebane.
No.
Chcesz się do przegranej drużyny zapisywać.
<laughs> Dobra, tak czy inaczej zebrała nas się dzisiaj aż piątka, więc mamy rekord. No poza mną jest Saiko, jest Kasia, która dogląda głównie grilla, z tego co widzę. Tak, tutaj mamy Oskara i Wima, którzy zajmują się przygotowaniem i malowaniem. Vim zajmuje się uszczelkami, żeby było szczelnie, żeby nam woda nie ciekła. Ja nie jestem pewien, czy to pomoże, ale jest nadzieja. Tak czy inaczej, autko, ja teraz zrobię taką rundkę po autku, bo Saiko, no bądźmy szczerzy, się nie opierdalał. I praktycznie wszystko skończył, co prawda wrzucaliśmy zdjęcia już wcześniej na kanał i tak dalej, żebyście widzieli, w jakiej, powiedzmy, fazie produkcji to jest. Ale teraz zrobimy taką rundkę, żeby było to na filmie. Bo prawda jest taka, że to prawdopodobnie ostatni film. Nie będziemy pewnie już nic więcej nagrywać. Już następne filmy będą po prostu na misji Afganistan. Tu mamy uchwyty na karnistry. Co prawda z tego, co Saiko mówił, w jednym będzie paliwo, w drugim będzie woda. Jakby nam chłodnica poleciała.
Jest.
Albo jakby woda weszła do silnika, bo i tak może być.
Chodzi wszystko na wcisk.
Ja dzisiaj dokupiłem jeszcze skrzyneczki na amunicję, żeby to też ładnie dokomponować do całości. I w sumie będzie skończone. O, zobaczcie, jakie ładnie pospawane to, co my ostatnio robiliśmy.
Nie, spawów nie pokazuj, bo to było lata.
<laughs> Dajcie, bądź. Dobra. O, się nie spierniczyłem.
Czekaj, bo to z tego nie dotknąć, świeżo malowane.
Nie wiem, co ty tu chcesz? Przepraszam bardzo, tu pracuję.
Chcę pokazać to dzieło, bo to jest tak proste i tak skuteczne. A jeszcze jest tutaj... A nie myślałeś nad większej średnicy śrubą?
Nie, bo większej średnicy śruba nie wchodzi przez tuleje w karabinie.
A okej. Co prawda docelowy plan, myślimy, żeby przebudować tego boksa, a raczej jego bebechy wstawić do takiej skrzynki amunicyjnej i ją gdzieś tutaj powiesić.
To jest raz.
Albo dokupić drugiego boksa.
I dwa, plan był taki, żeby ten
Musisz mówić głośno.
montaż był osobno łożyskowany, żeby karabin jeszcze oprócz obrotu na obrotnicy miał możliwość po prostu skręcania się, ale na łożyska talerzowe trzeba czekać 30 dni, więc się nie wyrobimy przed misją.
No okej, ale to jest plan, projekt na później, do poprawki, nie?
Tak, po misji, po wszystkim.
Okej, no i oczywiście jeszcze to docelowo ma być na HP.
Tak.
Ja rozpoczynam badania na HP nad, powiedzmy, własnym SR-ką, zacznę od tego i potem będziemy myśleć, bo na tym samym silniku możliwe, że zbudujemy to Browning M2.
A tamto też Browning, przepraszam, Browning.
Browning M2. A to wtedy tak. Tylko to musimy kupić skorupę i tak, no to jest już na przyszłość, bo to będzie kupa pieniędzy w samą giwerę, ale na razie M249 spełni swoje zadanie. Co prawda jeszcze rozważamy demontaż kolby.
Nie, póki co nie.
Ale zobaczymy. No zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Bo naprawdę przy tym urządzeniu ja mogę dowolnie umieścić spust. Weź się złóż. Odstaw tą flachę.
Bez problemu, ale nie będę celował ludzi, bo jest szczela.
Dobra, dobra. <laughs> Szczyla. I w sumie to tyle. Przy okazji pokażę jeszcze coś takiego, bo dostałem co nieco kasy, udało się zebrać na Patronite, więc kupiłem sobie takie cudo. I dzisiaj to nam robi timelapsa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, co to jest warte. Dużo pieniędzy kosztowało, więc liczę, że będzie fajne. I to tyle. Tak naprawdę jedziemy, bierzemy się za robotę, nagrywam, co damy radę. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobrze, żeby nie było, bo już rzucałem opierdol. Bo przyjechał do nas szósty zawodnik, jest już nas dzisiaj sześciu, i powiedział, że się zabiera, jedzie do domu, bo nie ma go na filmie. <laughs> Więc dogrywam, żeby nie było. Tak, jest Krzychu z nami.
Jestem.
Co prawda nie wiem, gdzie zgubiłeś syna.
Syn powiedział, że pierdoli nie robi.
Dokładnie.
Bez komentarza.
Jak to syn, nie? <laughs> Dobra.
Taki mały człowiek
No cały czas nagrywam. <laughs>
Kurwa. Nie.
No nie wchodzi, słabo, słabo.
No dobra, to co? Samochód skończony. Oficjalnie uważamy projekt za zamknięty. Co mam więcej powiedzieć?
Dobra, pomogę.
<laughs> Testowanie.
Został jeszcze jedna ważna rzecz, trytytki.
Ja jestem niemedialnie.
Trytytek, zabrakło nam trytytek, tak? Bo żeśmy pojechali trochę z trytytkami. Ale ogólnie, jak Saiko powiedział, projekt auta możemy powiedzieć, że został zakończony. Oficjalny koniec, została jakaś drobna kosmetyka, jakieś 100 trytytek zabrakło. Więc gdzieś tam jeszcze się trochę więcej pojawi.
Słupek, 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 brakuje słupka.
Brakuje słupka?
Oskar, leć po słupek, trzeba zamknąć projekt. Tam, tam, dam, dam, dam. I daj mu klapsa. O, tak jest. Teraz oficjalnie projekt jest zamknięty.
I tak oto. Uhu! Jest nawet maskotka już powieszona. W środku jeszcze będzie żaróweczka czerwona, żeby się oczy ładnie świeciły klimatycznie. <laughs>
Wszystkie sekrety sprzedam, no ty.
Tak czy inaczej, z przodu mamy trapy, jakbyśmy się zakopali, chociaż nie wolno zjeżdżać z ubitych szlaków. Mamy nawet szpadel. Co prawda Saiko kupił motylków na sztuki i jeden jest gówniany, nie działa.
Jeden okazał się też.
<laughs> Nie przeskoczymy tego. To jest miejsce pasażera. Wszystko opiankowane, żeby sobie Oskarek główki nie rozbił.
Nawet pasy bezpieczeństwa są, zapinaj pasy.
Tak, tak, zapinaj pasy.
Wszystko działa, żeby się organizatorzy nie czepnęli, że jeździmy niebezpiecznym pojazdem.
Bez pasów, tak.
A ja?
O.
O, nawet mi patrz.
Ty nie masz, ty masz koło zapasowe, żeby nie wypaść.
Główka mi nawet nie sięga do tego.
No, ale niski jesteś. Tak. Z przodu działają nam światła awaryjne, jak się okazało, nawet testowaliśmy. Tak. Jest koło zapasowe. Co prawda, tu mamy jeszcze taśmę w razie czego do wyciągarki, ale nie wiem, czy będziemy z niej korzystać. Chyba ją zostawimy.
Nie, weźmiemy na wszelki wypadek.
Weźmiemy, no.
Tak, bo raczej...
Jest oczywiście dwa kanisterki z jednej i z drugiej strony. Tu mamy skrzynkę na amunicję. Co prawda, jeszcze co w niej będzie, to jeszcze ciężko powiedzieć. Jest przymocowana na stałe. Tu mamy jeszcze dwie skrzyneczki. Co prawda, gdzie będą stały? Jedna prawdopodobnie zostanie tutaj za siedzeniem pasażera. Bo tutaj, o, tak. I tu będzie dostęp do tego. Oczywiście tu jest jeszcze jedno siedzonko. O, tak. Więc tu mamy już 6 miejsc plus strzelec. Jak mówiłem, drugi kanister. Mamy w razie czego podnośnik, jakby faktycznie zdechła maszyna w trasie. No i tutaj mamy jeszcze dwa wygodne miejsca kierowcy i pasażera. KM na górze. Już Kaspar się już rozgościł. On tam zostanie. Nie wiemy, czy w ogóle dzisiaj wróci do domu, czy nie zostanie tutaj do misji Afganistan. Tylko trzeba będzie przywozić go karmić.
Nie, tam czasem.
<laughs>
Skąd nie byłem?
Więc bryka oficjalnie gotowa. Na razie zostały nam, tak jak mówiliśmy, jakaś drobna poprawka, gdzieś tu coś, flagę musimy gdzieś doczepić, ale to są naprawdę drobiazgi, więcej już nie będziemy dłubać. To jest tyle. I to był ostatni film z serii. Nie będziemy już pewnie więcej nagrywać. Następny filmik z Landkiem będzie na misji Afganistan. Więc co tu więcej mówić? Dziękujemy wszystkim za oglądanie, za wsparcie. Dziękuję patronom za wsparcie, notabene dwóch tu siedzi. Tak? Zasponsorowali tamten aparat. <laughs> Na dzień dzisiejszy to wszystko.
Trzymaj piwo.
Do zobaczenia na następnym.
Ulat, to my jedziemy na misję, na razie.
A ja? Ej, zostawili mnie!